Zajmujecie, można by powiedzieć, najgorsze, w cudzysłowie oczywiście, najgorsze z tych możliwych miejsc, bo otóż za podium, czwarte miejsce, 0-3 w meczu tym pocieszenia, czyli w meczu o trzecie miejsce. Ale mimo wszystko chyba nie będziecie strasznie tego rozpamiętywać, bo jesteście debiutantem na tym turnieju i jednak to jest mały, ale sukces.
Oczywiście, no, czwarte miejsce zawsze jest jedno z tych najgorszych, bo wypadamy z podium, ale podchodząc do półfinału cieszyliśmy się, że trafiliśmy akurat na Grzybowice, bo wiedzieliśmy, że są na naszym poziomie i mieli też bardzo mało zmian, tak jak my. No i gdy ten mecz przegraliśmy, to tak naprawdę do tego meczu pocieszenia podeszliśmy na takim dosyć wyluzowanym poziomie, że no nic nie musimy, bo wiedzieliśmy, że drużyna przeciwna jest bardzo dobrze zorganizowana, grają ze sobą chyba wiele lat, jest to utytułowana drużyna, więc nie mieliśmy tak naprawdę żadnych argumentów w tym składzie personalnym, który mieliśmy dzisiaj.
Za rok też do nas przyjedziecie?
Tak, przyjedziemy.
To zapraszam i powodzenia w takim razie również za rok.
Dziękuję bardzo.